Business Link jest ciekawą inicjatywą i bardzo interesującym miejscem. Sądzę, że okres, w którym ono powstaje, również jest nieprzypadkowy.
Pod pewnymi względami twórcom startupów jest teraz łatwiej, ponieważ jest dużo większa dostępność inwestorów oraz aniołów biznesu. Poza tym pojawia się coraz więcej inicjatyw typu inkubatory, projekty podobne do venture capital albo biura na godziny.
Funkcjonalność Business Linków oceniam bardzo wysoko, szczególnie dla przedsiębiorców, którzy rozpoczynają swoją karierę zawodową. W jednym miejscu w centrum Warszawy mają usługi prawne, możliwości wymiany doświadczeń i wiedzy na początkowym okresie.
Uważam, że do Business Linków warto przyjść, ponieważ jest to miejsce bardzo innowacyjne i można tutaj znaleźć inspirację dla własnego biznesu.
Jeżeli w dniu dzisiejszym miałbym rozpoczynać swoją przygodę jako przedsiębiorca, na pewno skorzystałbym z Business Linku.
Jest to miejsce, w którym stykają się startupy i potencjalni inwestorzy, co dla młodych biznesów jest niezwykle istotne. I z tego powodu naprawdę cieszymy się, że takie miejsca powstają i że można w nich pracować.
So, hi guys, my name is Ville. I'm the captain of Startup Sauna, located in Helsinki, Finland. I just wanted to send my greetings to you and tell that Business Link is an amazing place, amazing co-working space for entrepreneurs, startups, and mentors. So I think it's an initiative that really, really drives young startup companies to grow faster and to really get the help from the experienced serial entrepreneurs and work within the startup community that is built inside there. So it's a great initiative, and I wish initiatives like that would be seen more in Europe. And I'm happy to support and to work with the guys from AIP Business Link. Thank you.